Dlaczego na pogrzeb Edwarda Lindego-Lubaszenki trzeba będzie poczekać? Jaki poważny powód ujawnia Związek Artystów Scen Polskich w tej sprawie? Co ty o tym myślisz? Nie da się ukryć, że śmierć legendy polskiego kina i teatru Edwarda Linde-Lubaszenki poruszyła środowisko artystyczne i widzów w całym kraju. Artysta zmarł 8 lutego 2026 roku w wieku 86 lat, o czym poinformował jego syn Olaf Lubaszenko, publikując w mediach społecznościowych emocjonalny wpis „Żegnaj, tato”. Jaki ma być powód opóźnienia pogrzebu? Na razie nie znamy dokładnej daty uroczystości pogrzebowych. Jak wynika z przekazów medialnych, pogrzeb nie odbędzie się od razu, ponieważ Związek Artystów Scen Polskich, ZASP, wystąpił z oficjalną prośbą o to, by ceremonia miała charakter państwowy z honorami państwowymi, co stanowi wyraz uznania dla wyjątkowego dorobku Linde-Lubaszenki w polskiej kulturze. Decyzja w tej sprawie została już podjęta przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Potwierdzono, że będzie to pogrzeb państwowy i że rodzina wyraziła zgodę na taki charakter ceremonii. Jednak takie przygotowania często wymagają kilku dodatkowych dni, ponieważ wiążą się z koordynacją z instytucjami państwowymi i organizacją godnej uroczystości. Gdzie zostanie pochowany aktor? Dopóki szczegóły nie zostaną oficjalnie podane, miejsce pochówku pozostaje kwestia otwarta. W mediach pojawiają się trzy główne mówi się o możliwych lokalizacjach. Warszawa, stolica, gdzie często odbywają się uroczystości państwowe. Kraków, miasto, z którym artysta był związany zawodowo przez ponad pół wieku. Wrocław, miejsce, z którym wiązały się jego wczesne lata i rodzinne korzenie. Mój komentarz. Myślę, że to naturalne, że społeczność artystyczna w Polsce chce pożegnać Edwarda Linde-Lubaszenkę w sposób, który odda jego ogromny wkład w kulturę i sztukę. Ceremonia o charakterze państwowym to forma najwyższego uznania, która wymaga jednak czasu na przygotowanie. Choć opóźnienie może być trudne dla rodziny i fanów, warto pamiętać, że szacunek wobec dorobku tak znaczącej postaci wymaga starannej organizacji i właściwej oprawy. Jak myślisz, czy pogrzeb państwowy jest najlepszym sposobem pożegnania takiej legendy kultury? Napisz nam o tym w komentarzu, bo chętnie poznamy Twoją opinię. Dziękuję, że jesteś. Jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję.